Przy peronie piątym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Gdynia Główna, Rawicz, Krotoszyn. A on gdzie?
Pociąg Intercity Wyczółkowski do stacji Przemyśl Główny przez stację.
Gdzie on jest?
Cześć kochani układowicze, dzisiaj jesteśmy na dworcu we Wrocławiu. Nagrywamy content na nasz spektakl Kosmetyka Wroga. Dzisiaj ten vlog poprowadzę ja. Judyta nagrywa chłopaków i nie wiem, co mam interesującego powiedzieć, bo robię to pierwszy raz. Tutaj jest Adam, który stracił głos. Cześć Adam, pomachaj. Życzymy mu dużo zdrowia. A teraz zobaczymy, co dzieje się dalej. O, mamy Judytę. Judyta nagrywa. Maciek. Ja muszę co jakiś czas patrzeć, czy rzecz nam nie ukradną. O, muszę się trochę odsunąć. Mam taki zarąbisty gadżet. Dostałyśmy mikrofony. Znowu idzie Judyta. To jest Maciek. O, chyba jestem w kadrze. Jak oceniasz pracę w promocji?
Zajebiście.
Super.
Zajebiście.
A jakieś ładniejsze słowa?
Robić, aktorzy sami robią.
Pracujemy w kulturze, musimy mówić ładniej.
Jak róża w Małym Księciu. W sensie, że ona ma kolce, ale jest jednak miła.
Nic z tego nie rozumiem. Tak, Adam patrzy na te rzeczy co jakiś czas. Tak, co jakiś czas schodzę i patrzę. O! Nie zdradzamy pomysłów, nie zdradzamy pomysłów. To było dziwne. Słuchajcie, każdy z nas może spotkać kogoś innego na dworcu. Na przykład tego pana. Też się go boję. Tak dzisiaj wygląda komunikacja w naszym teatrze. Mamy nadzieję, Adamie, że wrócisz do zdrowia. <laughs> Jestem dzisiaj nową prowadzącą vloga. Mam nadzieję, że dobrze sobie radzę. Jak zatęsknicie za Judytą, to dajcie znać, ale będzie mi bardzo przykro. Dworce bywają niebezpieczne.
Tak odżywiają się aktorzy. Uuu. Konserwa challenge. Czy Maciek będzie jeść kocią karmę? Napiszcie w komentarzu. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.